Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam zodiakalne strzelce na czytanie na miesiąc sierpień 2020. Moi drodzy, sierpień jest wyjątkowym czasem. Jest to czas ognia. Jesteśmy w energii lwa, w energii kreatywności, w energii pomysłowości i jest to świetny czas do tego, żeby postawić cel i iść za swoimi marzeniami. Moi drodzy, sierpień z numerologii to jest 8, to jest miesiąc brama. To znaczy, że pewien etap w naszym życiu powinien być podsumowany i zakończony po to, żeby iść dalej. To jest, kochani, ostatni też miesiąc przed nowym rokiem numerologicznym, bo we wrześniu zaczynamy nowy rok numerologiczny i stąd też jest to miesiąc brama, czyli tu robimy pewne podsumowanie, żeby w nowy rok numerologiczny iść już z nową energią, z energią właśnie świeżości i lekkości. Moi drodzy, czytanie jest dla moich subskrybentów. Zapraszam do ofert indywidualnych, które możecie znaleźć na mojej stronie internetowej w zakładce usługi. Wystarczy też napisać maila, jeżeli będziecie mieli jakiś problem, żeby odnaleźć informacje na temat usług. I zachęcam do tego, żeby skorzystać, moi drodzy, z tej możliwości, ponieważ, tak jak mówię, w nowy rok numerologiczny warto wejść już z nową energią, z energią świeżości. To jest bardzo ważne. Kochani, Wy jesteście strzelce, więc też jesteście znakiem ognistym. Więc dla Was sierpień, który jest w energii ognia, jest tak jakby podbiciem Waszej mocy. Wiele w tym miesiącu będziecie mogli osiągnąć i uzyskać, więc warto mieć tego, moi drodzy, świadomość. No dobrze, zaczynamy czytanie. Czytanie dzisiaj będzie z Light Seers Tarot. Piękne karty, które będą nam towarzyszyć. A uzupełnieniem czytania są karty, które przygotowałam przed nami. Jest to Sacred Destiny, czyli karta, która mówi o tym, w jakim miejscu teraz jesteśmy i w którą stronę zmierzamy. Aniołki, które nam patronują, Wam, kochani, patronuje anioł ufności, czyli czas najwyższy, żeby zaufać, że wszystko, co dzieje się w Waszym życiu, jest Wam bardzo potrzebne do Waszego rozwoju, więc ufajcie, że nawet te trudne zmiany są po coś.
Afirmacja. Nic nie dzieje się bez powodu. Coraz bardziej staję się świadomy, że wszystkie trudne doświadczenia były ważne i potrzebne, żebym mógł wzrosnąć duchowo. Kochani, nie wiedziałam, jaką macie afirmację, <laughs> ale właśnie przed chwilą to powiedziałam. I przekaz od Waszej duszy. O czym marzysz? I jaki będzie Twój pierwszy krok, by to urzeczywistnić? Inner Peace jest to karta, która mówi o tym, że spokój, równowaga, którą szukasz na zewnątrz, masz w sobie. I trzeba wejść w siebie, być uważnym na siebie, zanurzyć się w siebie i sięgnąć właśnie po ten spokój, którego szukacie wszędzie, tylko nie w sobie. Także macie w sobie harmonię, odnajdźcie ją i zaufajcie, że wszystko prowadzi Was w stronę marzeń i w stronę Waszego rozwoju. Zobaczmy, jakie będą energie ogólne na sierpień dla zodiakalnych strzelców. Energie ogólne dla zodiakalnych strzelców. Dobra. Pięknie, ósemeczka buław. Dobrze. Królowa buław, no proszę bardzo. I as kielichów. Moi drodzy, sierpień jest dla Was miesiącem szansy. To jest czas, w którym nie należy być biernym. Jest bardzo dużo energii ognistej. Energii ognistej, która mówi właśnie o tym, że trzeba podjąć konkretne działania. Jeżeli tylko zechcecie podjąć konkretne działania w stronę realizacji Waszych marzeń, o czym też Wasza dusza tutaj przypomina, to sprawy nabiorą niebywałego tempa. Tempa, które będzie Was prowadziło do nowego początku, do spełnienia marzeń, do odkrycia tego, kim jesteście i co naprawdę w życiu chcecie robić. Tutaj jest taka prośba. Jeżeli widzisz, że z czymś męczysz się, coś Tobie nie odpowiada, coś jest dla Ciebie trudne, To bardzo mocno się temu przyjrzyj i podejmij działanie. Podejmij działanie. Nie tkwi w czymś, co nie przynosi dla Ciebie satysfakcji emocjonalnej bądź materialnej. Trzeba tutaj, kochani, ognia, Waszego ognia, Waszej decyzji, Waszego ruchu. I sierpień jest właśnie takim czasem, żeby ruszyć, żeby wyjść z tego, co nie przynosi satysfakcji, albo z czegoś, co po prostu wymaga poprawienia. Królowa Buław mówi o tym, że dobrze by było opracować plan działania, strategię, żeby nie działać pochopnie, bo ogień ma to do siebie, że on jest aktywny, ale ważne jest to, żeby działać w sposób przemyślany, żeby działać też optymistycznie, czyli oczekiwać najlepszego, widzieć przy realizacji swoich marzeń i swoich pomysłów siebie za jakiś czas. Tak? Czyli tu być może dobrym pomysłem jest też wizualizacja Waszego marzenia i po wizualizacji, żeby nie odrywać się od rzeczywistości, należałoby zrobić jeden mały krok w stronę spełnienia tego marzenia. I pamiętajcie, że spełnienie marzeń nie odbywa się na zasadzie, że zrobicie jedną rzecz. To jest proces. To jest proces. Ale jeżeli tutaj zadziałacie, wykorzystacie swoją wielką siłę, energię ognia, która jest przy Was, to jesteście na dobrej drodze do tego, żeby odkryć, kim jesteście i co pragniecie robić. Odkryjecie też poczucie bezpieczeństwa i przede wszystkim otworzą się przed Wami nowe drogi, nowa szansa, takie uczucie miłości, odnalezienie poczucia bezpieczeństwa. I wzrost materialny także, bo As kielichów to jest karta uczuć, ale ona również mówi o szansach materialnych. Powiem tak, pokuszę się również o to, żeby te energie ogólne rozpatrywać w aspekcie uczuć. Tutaj, kochani, uczucia również będą istotne dla Was w sierpniu. Więc jest zapowiedź, że osoby samotne być może tutaj odnajdą kogoś, z kim będą miały możliwość budowania dojrzałej relacji. To jest na pewno informacja dla części osób, tak czuję, że jest tutaj odnalezienie kogoś, z kim będziecie mieli możliwość, szansę na tworzenie tej relacji, pięknej i dojrzałej relacji, bo to jest as kielichów, tak? Czyli takie otworzenie się na miłość, tylko też trzeba tutaj zadziałać, tak? Wyjść do ludzi, mieć sprecyzowane oczekiwania, nie wygórowane oczekiwania wobec partnera, ale żeby też nie pchać się, wiecie, w pierwsze, lepsze relacje, tak? Bo królowa buław nie jest taką postacią. Ale tu też jest możliwość, moi drodzy, poznania kogoś, z kim będziecie mieli tę szansę na budowanie fajnego uczucia. Jeżeli jesteście w relacjach partnerskich, związek małżeński, czy po prostu relacja, tak, partnerstwo, narzeczeństwo, to tutaj pokazuje się, że należałoby podjąć konkretne działania, że należałoby wyjaśnić pewne kwestie, które być może wymagają doprecyzowania, być może wymagają właśnie wyjaśnienia. Może trzeba ustalić, co Wam się nie podoba, co należałoby zmienić. Tutaj w stałych relacjach partnerskich jakby próba wyjaśnienia pewnych rzeczy, które Wam nie odpowiadają, będzie prowadziła Was do właśnie uchwycenia tego uczucia na nowo i umocnienia relacji. Też pokazujecie się tutaj jako postacie bardzo takie ogniste, temperamentne, które niezwykle będą przyciągać płeć przeciwną do siebie. Będzie od Was emanować energia dynamizmu i energia wielkiej siły, bo ósemka buław i królowa buław to jest wielka siła. I ósemka, czyli zobaczcie, sierpień to jest numer 8 i ósemka buław też 8, czyli idziemy w stronę sukcesu, w stronę podsumowania czegoś. Może dla niektórych zakończenia karmy, wyzwolenia się z trudnych uwikłań. Ok, patrzymy dalej. Na co zwrócić szczególną uwagę w sierpniu? Dziesiątka mieczy. Kochani, należy zwrócić szczególną uwagę na trudne myśli, które przy Was mogą w sierpniu być. I teraz tak.
Wy zdecydowanie kończycie jakiś bardzo trudny etap w Waszym życiu. I dziesiątka mieczy mówi o tym, że już, kochani, gorzej nie będzie, że wszystko, co najgorsze, jest już za Wami. Wy w dziesiątce mieczy tak jakbyście robili podsumowanie i wyzwalali się w stronę właśnie nowego początku, czyli tutaj ja widzę takie katarzis, uwolnienie, tak? Uwolnienie. I może być trudno, natomiast tak jak właśnie mówiłam przy afirmacji, nic nie dzieje się bez powodu i nawet jeżeli jest Tobie bardzo trudno, to wiedz, że wszystko prowadzi Ciebie w tą lepszą stronę, w stronę właśnie Twojego rozwoju. I Ty idziesz w stronę wyzwolenia, oczyszczenia, w stronę katarzis. To jest karta brama. Macie tutaj, słuchajcie, dziesiątkę mieczy, czyli kartę bramę, ósemkę buław, czyli też kartę bramę, a z kielichów kartę bramę i jeszcze mamy do tego sierpień, który jest z numerologii kartą bramą, miesiącem bramą, przepraszam, czyli Wy, kochani, przechodzicie przez po prostu kolejny etap swojego życia i idziecie zdecydowanie w stronę lepszą, w stronę odkrycia tego, kim jesteście, w stronę miłości, spełnienia, dojrzałości, nowych szans i możliwości. Czyli na co zwrócić szczególną uwagę? Na trudne myśli. Na trudne myśli. Te ptaki, te kruki, które tutaj są, to są Wasze myśli, które nie chcą Wam dać spokoju, które są natrętne, tak? Czyli tutaj dobrze by było zwrócić uwagę na to, co dzieje się właśnie w Waszym umyśle. I pamiętajcie, że idziecie w stronę katarzis, w stronę oczyszczenia. Nie warto kierować swoją uwagę i swoją energię ognia, energię siły na trudne myśli. Tę energię, która jest w Was, a jest w Was bardzo dużo tej energii, trzeba ukierunkować na konkretne działanie, na odkrycie spokoju, nie na karmienie swojego umysłu destrukcją, tak? Zobaczmy teraz kolejną rzecz. Co odchodzi do przeszłości? Co odchodzi do przeszłości?
Królowa Mieczy, czyli brak umiejętności określania swoich marzeń i swojego celu. Odchodzi nieumiejętność wyznaczania granic sobie również i być może otoczeniu. Ale tutaj Wy pokazujecie się jako osoby, które zaczną także w sierpniu wyznaczać sobie granice. Czyli wielu z Was przebudzi się, wykorzysta energię ognia do działania, do tego, by budować życie konstruktywnie, a odejdzie od tych trudnych, natrętnych myśli. I to też będzie wyznaczenie granicy dla samego siebie, że stop, od dzisiaj mówię stop tym trudnym, natrętnym myślom, które nie pozwalają mi odkryć, kim jestem, które nie pozwalają mi sięgnąć po moje marzenia. Tak? Czyli odchodzi ta energia, bym powiedziała, takiej ofiary losu, bierności, że nic mi się nie udaje, że ja nic nie potrafię. I pojawia się przy Was energia wytrwałości, tak? Czyli Wy macie taki czas przebudzenia do właśnie swoich marzeń. To jest taki moment, gdzie wielu z Was zrozumie, ok, mamy marzenie, więc muszę działać. Potrzebuję spokoju, potrzebuję zaufania do świata, do siebie, że dam radę, że potrafię, a jeśli nie potrafię, to się nauczę. Ósemka buław to jest też nauka, tak? Czyli jeżeli czegoś nie wiem, nie umiem, nauczę się, zapiszę się na kurs, zadziałam, tak? Ale na pewno nie pójdę w stronę dowalania sobie i karmienia swojego umysłu czarnymi myślami. Wiecie co? Ja mam też taką potrzebę powiedzieć, chociaż nie widzę tego w kartach, ale mam taką potrzebę powiedzieć, że jeżeli Wy na przykład jesteście bardzo zmęczeni sytuacjami, które są wokół Was, nie wysypiacie się, źle się odżywiacie, tkwicie w czymś, co nie działa, co nie przynosi rezultatów, to trudno też o jasne myśli. Więc może dobrze by było zadbać również o swoje ciało, które jest narzędziem do realizacji marzeń. Tak, jakby jesteśmy całością i ciało wpływa na umysł i umysł wpływa na ciało. Jeżeli zadbasz o ciało, zadbasz również o jasność swoich myśli. A tak w ogóle, kochani, to powiem Wam, że tu jeszcze się pokazuje przy Królowej Mieczy taka potrzeba porządku.
Zorganizowania przestrzeni. Może Wy potrzebujecie po prostu poukładać sobie przestrzeń wokół Was. Może to jest nawet Wasz dom. Może czas wywalić zbędne graty, nauczyć się rozstawać z pewnymi rzeczami, które nie są funkcjonalne, a wciąż tkwią w Waszym otoczeniu. To jest bardzo fajna rada, nie musi być dla wszystkich, ale powiem Wam z własnego przykładu, że im bardziej porządkuję swoje otoczenie i zostawiam tylko te rzeczy, które sprawiają mi radość i są funkcjonalne, to mam wrażenie, że mogę w końcu zacząć oddychać, że jest miejsce i przestrzeń dla mojego rozwoju, dla moich jasnych myśli. Zastanówcie się, czy to też z Wami rezonuje. Jak wygląda aspekt uczuć? Kochani, Królowa Kielichów, czyli bardzo pięknie. I tak jak mówiłam na początku, tu pojawiacie się bardzo pięknie też na tle uczuciowym. Więc jeżeli odkrywacie jakiegoś partnera, tak, to jest tutaj szansa na nawiązanie bardzo fajnej relacji, z której może wyjść dojrzałe, piękne uczucie. Wy pojawiacie się również jako królowa buław, czyli jako postać niezwykle wrażliwa pod przykrywką tego ognia, dynamizmu, temperamentu, który w Was jest. I kochani, tutaj jest dla Was zapowiedź romansu, zapowiedź otworzenia się na uczucie. Zwróciłabym tylko uwagę na to, bo królowa kielichów jest bardzo delikatna, subtelna i wrażliwa w miłości. Zwróciłabym uwagę tylko na to, żeby w uczuciach umieć powiedzieć nie, kiedy tego potrzebujecie. I w uczuciach warto zwrócić uwagę na to, żeby nie być zaborczą czy zaborczym, tak? Bo królowa kielichów, bez względu na to, czy słuchają tego panie czy panowie, to jest ogólna energia, która jakby płynie do Was i mówi o Waszym stanie uczuciowym. Królowa kielichów jest oddana, kocha całym sercem, ale często też popada w taką zaborczość o partnera, w takie myślenie, że tylko na przykład partner może dać jej poczucie bezpieczeństwa, że tak jakby chciała mieć partnera na wyłączność. Czyli tu to jest tylko taka mała uwaga. Na to warto zwrócić po prostu swoją uwagę, żeby raczej budować relację, w której każdy z Was będzie się czuł wolny. Ale królowa kielichów to jest królowa, która zdecydowanie mówi o tym, że w stałych związkach podniesienie energii, podniesienie wibracji, a być może wzajemne uzdrawianie siebie, może przepracowywanie jakichś lekcji wspólnych, bo królowa kielichów to jest też uzdrowicielka, moi drodzy.
To jest też postać, która niesie pomoc, więc może wzajemne uzdrawianie siebie, przepracowywanie jakichś lekcji, rozwiązywanie jakichś trudności. I poprzez właśnie te trudności, poprzez nastawienie na drugiego partnera, poprzez podjęcie działań zmierzających do wyjaśnienia pewnych trudnych okoliczności w Waszej relacji, otwieracie się na budowanie dojrzałego uczucia. Dostajecie kolejną szansę. Więc uczucia bardzo, bardzo pięknie. A jak finanse? No świetnie! Król denarów, moi drodzy. Jesteście na bardzo dobrej pozycji materialnej. Zapowiedź stabilizacji finansowej. To jest taki czas, gdzie materia będzie przy Was. Będziecie mieć dużo pieniędzy, te pieniądze będą do Was spływać. Warto, kochani, podjąć konkretne działania też w stronę tego, żeby pomnażać swój majątek, żeby działać praktycznie, logicznie, żeby również myśleć o swojej przyszłości, żeby zabezpieczać swoją materię na przyszłość. Macie tutaj energię króla denarów. To jest król niezwykle opanowany, król niezwykle stabilny finansowo, król, który nawet potrafi z innymi dzielić się swoim majątkiem, pomaga potrzebującym. To jest taka, kochani, energia. Ja zapraszam Was do tego, żeby gromadzić materię, żeby odkładać pieniądze, żeby zabezpieczać siebie na przyszłość, żeby iść w stronę pomnażania majątku, bo jeżeli tylko zechcecie iść w stronę pomnażania majątku i podejmiecie działania w stronę realizacji Waszych marzeń, bo tu się pojawiają marzenia, tu są marzenia, tu są marzenia, tu są marzenia. Tak? Macie dużo marzeń. Jeżeli tylko zechcecie Wasze marzenia pokryć konkretnym działaniem, idziecie w stronę Króla Denarów, czyli bardzo długodystansowego okresu, w którym będzie przy Was pieniądz, w którym będziecie i po prostu tu jakby pieniądz zacznie robić pieniądz, tak? Tak ja to odbieram. Jaka jest rada dla Was? Wyjdź z kreatywnością do świata. Skontaktuj się ze swoimi uczuciami, ze swoimi emocjami i rób to, co naprawdę z Tobą rezonuje. Rób to, co Ty czujesz. Nie pozostawaj w czarnych myślach, które gdzieś przy Tobie są. One są już Tobie niepotrzebne, nic nie pomagają, wręcz przeszkadzają, żeby wyrażać siebie, żeby pokazywać siebie światu, jacy naprawdę jesteście. Macie głowę pełną pomysłów To jest moja ulubiona karta, jeżeli chodzi o Light Seers Tarot. To jest moja ulubiona karta. Naprawdę, to jest energia cesarzowej, energia kreatywności, energia wzrostu, energia spełnienia, energia pokazania właśnie swojej płodności, w tym sensie, że pokazujecie światu swoje pomysły. I mało tego, świat Was chce, świat pragnie Waszej kreatywności. Tak? Bardzo pięknie, bardzo pięknie, kochani, naprawdę. W tle czytania pojawiają się kochankowie. I kochankowie mówią tak. Czas wziąć odpowiedzialność za decyzje, które podejmujesz w swoim życiu. I wielu z Was te decyzje zacznie podejmować właśnie w sierpniu. Wielu z Was zacznie obierać kierunek działania. I bardzo to mi się podoba, bo Królowa Mieczy na pozycji, co odchodzi do przeszłości, mówi o tym, że odchodzi właśnie pozycja takiej bierności, robienia z siebie ofiary życia, tak? Przepraszam za to stwierdzenie, nie mam, broń Boże, złych intencji, ale właśnie jakby na tej pozycji tak wygląda Królowa Mieczy, tak? Czyli brak wytrwałości też w dążeniu do celu, szybkie zwątpienie w siebie. I zaufaj sobie, bo naprawdę po tych kartach masz wszystko, czego Ci potrzeba, żeby pójść w stronę marzeń. I kochankowie mówią o tym, że już dość, dość już stania w wyborze, na rozdrożu. To tylko Ciebie osłabia. Im dłużej będziesz tkwić w wyborach, tym bardziej będziesz karmić swoje 10 mieczy, czyli energię zmęczenia, energię czarnowictwa, energię przytłoczenia. I to jest bardzo ważne dla Ciebie. O czym marzysz i jaki będzie Twój pierwszy krok, by to urzeczywistnić? Kochani, to wszystko na dzisiaj. Bardzo piękne czytanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Macie w sobie dużo, dużo siły, macie dużo ognia i ten ogień, kochani, trzeba ukierunkować na odpowiednie działania, które pozwolą Wam odkryć, kim jesteście i jaka jest misja w Waszym życiu.
I wielu z Was w sierpniu właśnie to odkryje i podejmie działania. Jeszcze jedna rzecz. Kochankowie akurat w tej talii pokazują postacie. Postać kobieta, tak? Ma białą skórę i mężczyzna czarną skórę. Chciałabym powiedzieć, że może niepotrzebnie ty tkwisz ciągle w jakimś wyborze, bo może pięknie będziesz mógł ogarnąć i jedno, i drugie. Może to jest czas, gdzie podejmiesz decyzję, ok, w jedną rzecz dużo zainwestowałem, dużo zrobiłem, ale marzę o tym i o tym, więc spróbuję połączyć te dwie rzeczy, czyli być może łączenie przeciwieństw. I tu też jest energia, kochani, ognia, energia czerwieni, tak? Czyli działania. Tak? Czyli może wielu z Was właśnie będzie chciało łączyć rzeczy, które do tej pory wydawały się niemożliwe do połączenia. Niemniej jednak macie, kochani, tutaj czas wielkiej satysfakcji i radości. Wszystkiego dobrego. Zapraszam Was do subskrypcji, do czytań indywidualnych, a tymczasem całuję buziaczki dla Was i do usłyszenia do kolejnego nagrania.